Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ohyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie.
Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie. Z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu.
Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale. Daj mi okulary. Nic nie widzę. Chcę pączka. Możecie mi go zrobić? Zobaczymy. Oczywiście. Jestem gotowa. Oj, z przyjemnością zrobię dla ciebie takiego pączka. Najpierw wleję ciasto do tej maszynki. Właśnie w ten sposób. Wypełnię wszystkie dołki. Zamykamy i czekamy. A ja zrobię piękne tęczowe pączki. Zwykłe są takie nudne. Moje będą najbardziej kolorowe, najzabawniejsze i oczywiście najsmaczniejsze. Zdecydowanie wygram tę rundę.
Zamykamy i czekamy. Jaka z ciebie dobra dziewczynka. Świetnie sobie radzisz. A co z tobą? Oczywiście czarne pączki są najsmaczniejsze, ale czegoś im brakuje. A, oczywiście. Smacznego sosu. Rączka, pomóż mi. Ola Boga, co za koszmar, to przerażające! Dziękuję, Rączka. Teraz mam gdzie nalać sosu truskawkowego. Pora na strzykawki. Dzięki nim będzie wygodniej dekorować pączki. Właśnie tak. Krew, to straszne! Babciu, to tylko sos truskawkowy. Przestraszyłaś mnie. To było przecież zabawne. A teraz udekoruję moje pączki sosem i najpyszniejszą polewą na świecie. Wygląda genialnie. No nie wiem. Moje pączki są już gotowe. Rozłożę je na talerzu i posypię cukrem pudrem. To klasyczny, bardzo smaczny przepis. Doskonale. Tylko spójrzcie. Nic nadzwyczajnego. A teraz zobaczcie, jakie ja mam pączki. Cieszą oko, jesteś prawdziwą cukierniczką. Chcę je jeszcze ozdobić posypką. Kurczę, nie mogę tego otworzyć. Jakaś ciasna pokrywka. O kurczę. Nie szkodzi, posypię je w ten sposób. Moje pączki są gotowe. Częstuj się, Jill, smacznego. Ojej, jakie apetyczne! Bardzo ciekawy pączek, taki zabawny. Spróbuję. O, jest taki smaczny! Podoba mi się. Co mamy dalej? Ten wygląda jakoś tak bardzo prosto. No, całkiem niezły, ale czegoś brakuje. O, tęczowe pączki! Jak ładnie pachną. Mam nadzieję, że są pyszne. Tak, palce lizać. Wszystkie pączki były smaczne. Które wybrać? Oczywiście te! Wygrałam. Fajnie. Jak to się otwiera? Tym razem chcę makaron. Akurat woda mi się tu gotuje. Zaraz szybko zrobię wnuczce pyszny makaronik. Ugotuję i już.
Co ja tu mam? Moja woda pewnie też jest gorąca. Muszę to sprawdzić, rączko. Pomożesz mi. Sprawdź, czy woda się nagrzała. Dziękuję. Widzę, że to wrzątek. Rączko, poparzyłaś się. Nie? To dobrze. Czuję, że wygraną mam w kieszeni. A ty co tak siedzisz? Ja sama zrobię makaron. Wezmę mąkę. A, psik! Ojej, ubrudziłam się. Ale nie szkodzi. Dobra, wysypię mąkę na deskę i zrobię prawdziwy domowy makaron. Dodam jajko, sól. A teraz będę zagniatać ciasto. No nie jest to łatwe, ale będzie pysznie. Teraz muszę tylko pokroić ciasto na drobne kawałki. I oczywiście dodam do nich barwnika. No i proszę. Makaron we wszystkich kolorach tęczy. I teraz wezmę ten kawałeczek i uformuję go w rulonik. Tak samo zrobię z pozostałymi kawałkami. A teraz pokroję na malutkie kwadraciki i za pomocą tarki nadam im odpowiedni kształt. No i makaron ląduje w garnku. Jaka ty jesteś pomysłowa. Mądra dziewczynka. Dobrze, mój makaron też już jest gotowy. Położę go na talerzyku i dodam keczupu. Ojej, nic nie widzę. Moje okulary. Czy to keczup? Czy nie keczup? Muszę wycisnąć więcej. Babciu, pozwól, że ci pomogę. Był zamknięty, proszę bardzo. Ojej, tonę w keczupie, ratunku! Kurczę, jestem cała brudna. Ups, to było naprawdę zabawne. Trzeba być ostrożniejszą, nie śmiej się już. No, mój makaron jest już gotowy. Mój też. A teraz na talerz. Czegoś tu ewidentnie brakuje. Rączko, chodź tutaj. Pora upiększyć ten makaron. Brawo. Kałamarnica nas wyręczy. Czarnego nigdy za wiele. Mój makaron będzie wyjątkowy. O tak, jaki ponury, elegancki makaron. Teraz brakuje tylko czerwieni, dodajmy keczupu. Polewam nim danie. Pięknie. Ale z żelkowymi oczami będzie jeszcze lepiej. O Chryste Panie, co to jest? To samo co zawsze. A ty co zrobiłaś? Ja mam taką tęczową potrawę. Trudno jej się oprzeć. Spróbuj sama. Ojej, co to za dziwne danie? Muszę spróbować, ale szczerze mówiąc nie mam ochoty.
Fu, to obrzydliwe. Co ten makaron? Przepyszne. Ojej, to jest to, czego chciałam. Ten makaron jest taki piękny, nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Niesamowity. Tak, to jest zwycięzca. Hurra, wykosiłam konkurencję. Znowu pora zakasać rękawy. Tym razem chcę się czegoś napić, czegoś słodkiego i pysznego. Rączko, jesteś gotowa? Robi się. Ups. Co tam jest? A, widzę. Zaraz zrobię ci napój.
Okay.
To ja zacznę, dobrze? Wezmę kilka bardzo ładnych, kwaśnych cukierków. Pomogą mi w realizacji mojego pomysłu. Włożę je do foremek. Będzie z tego kolorowe cudo. Pozostałymi cukierkami robię to samo. Jak to, skończyły się? Więc czas, żeby wstawić je do piekarnika. Gotowe. Teraz muszą ostygnąć. Wyjmę je z foremek. Och, jak pięknie. Super! Mam kilka takich kwaśnych kubeczków. Teraz wezmę M and M'sy i oczywiście posegreguję je według kolorów. Tak będzie o wiele ładniej. Patrzcie, co potrafię. Kontynuuję. Teraz wrzucę cukierki do kubeczków i zaleję Sprite'em. Cóż za słodki, smaczny koktajl. Z bitą śmietaną będzie smakował jeszcze lepiej. Ozdobię wszystko posypką. I dodam małe słomeczki. No coś niesamowitego. A ja zrobię mojej wnuczce bardzo zdrowe smoothie z całego selera. Wrzucę go do blendera i włączę na pełną moc. Rety, to obrzydliwe. Jill będzie w siódmym niebie na bank. No i proszę, najzdrowszy koktajl dla wnuczki gotowy. Piękny i pełen witamin. Dla dekoracji gałązka selera naciowego i słomka. Cudownie, prawda?
No.
Nie. Rączko, szklanka. Ta będzie odpowiednia. Oczywiście obleję ją syropem truskawkowym. Co by tu wlać? Niech to będzie Sprite.
Oczywiście dodam do niego barwnika. I wszystko dokładnie wymieszam. Rączko, pomóż mi.
Okay.
Oj, znowu mnie wystraszyłaś. Wednesday, pozbądź się tego! Rączka, pospiesz się. Świetnie, dziękuję. Bita śmietana jest super. Będzie udawać mózg. A dla jeszcze lepszego efektu skropię wszystko czerwonym syropem. Na wierzchu umieszczę oko i pająka. Doskonale. Jesteśmy gotowi, Jill. Jakie piękne! Spróbuję tego koktajlu. Jest całkiem niezły, pyszny. A co to jest? Seler? Nie chcę tego nawet próbować. Ojej, a tu mamy coś ciekawego. Bardzo dobre. Jadalny kwaśny kubeczek. Kurczę, aż mi twarz wykręciło. Ale napój jest naprawdę smaczny. Oto zwycięzca. Hurra! Znowu wygrałam. Co będzie tym razem? Teraz mam ochotę na sałatkę, taką jak ta, z grzankami. Dobrze. Robi się. Mówisz, masz. Najpierw wezmę sałatę i porwę na drobne kawałki. Właśnie tak. Oj, dziękuję, Wednesday, ale więcej tak nie rób. Dobrze, kontynuuję. Potrzebuję tych zielonych listków. Gotowe. A teraz pokroję tego aromatycznego kurczaczka na cienkie plasterki. Właśnie takie. Ostrożnie przekładam wszystko na talerz. Teraz pokroję pomidorki. Jeszcze grzanki. I oczywiście tarty ser. Zetrę go na tarce. Wspaniale. Jestem gotowa. Ja jestem w wirze pracy. Zamierzam wykorzystać te fajne foremki. Będę wycinać kształty z ogórka, rzodkiewki i papryki. To takie ładne! Umieszczę warzywka na patyczkach. Będzie z tego warzywny szaszłyk. No takiej sałatki na pewno nigdy nie jadłyście. Ojej, Wednesday, tobie na pewno się nie podoba. Ale wspaniale wyszło. Teraz zrobię bukiet, śliczny, smaczny bukiet sałatkowy. Jak to pachnie! Wspaniały! Wcale nie. O, czerwona papryka będzie idealna.
Zaraz cię pokroję. Trzeba usunąć nasiona i włożyć do środka sałatę. Pokroję też ogórka. Uwielbiam ostrza. Zrobię z tego bardzo ładną, śmieszną buźkę. Która gryzie. To nas pożre! Całkiem możliwe. Sałatkowe potwory ładnie ułożę na talerzu. Smacznego! Ale dużo jedzenia! Ojej, jakie ciekawe szaszłyczki! Ale szczerze mówiąc, nie smakują zbyt dobrze. Co by tu jeszcze zjeść? Co to ma być? Co to za mordki? Co to jest to czarne coś? Oliwki! Jakie obrzydliwe! Ojej, co to za sałatka? Ser i kurczak. To, czego chciałam. Oto zwycięzca! Hurra, wygrałam! Jestem znakomitą kucharką. Dzień dobry. Chwileczkę. Oddajemy słodycze. Nie wolno ich wnosić do szpitala. Rozejść się szybko! O matko, kogo tam wieziecie? Źle mi. Szybko! Na salę operacyjną! Kogo przywieźliście? Nie mamy tu więcej łóżek. Czekajcie, to mój brat. Co z nim? Uff, prawie pożegnałem się z życiem. Cześć, Nancy, to tylko żart. Ja żyję, właśnie przywieźliśmy ci trochę słodyczy. Cieszysz się, mój mały łakomczuszku? Ojej! Wystarczy tego nie tylko dla mnie, ale dla całego szpitala. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Dawno nie piłem coli. Uwielbiam kitkety. Mentosy też są spoko. La, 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 la. Chwileczkę. Co tam trzymasz w rękach? Nie widzisz tabliczki? Oddawaj. O nie, zabrała jej ulubione cukierki. Zabierze też moje chipsy. Ale mam pomysł. Nikt nie wpuści Teda z chipsami, ale wpuszczą pielęgniarza z chipsami w kieszeni. A ja całkiem fajnie wyglądam w uniformach. No cześć, piękna. Jestem twoim kolegą, nie pamiętasz? Chodziliśmy razem na uniwerek. Przyszedłem cię zastąpić. A ty sobie odpocznij. Wszystkiego dobrego! Hmm. O, chwileczkę. Widzisz ten znaczek? Żadnych słodyczy. Oddawaj albo wracaj do domu. Ale super, mam teraz całe pudełko słodkości. Zaniosę je mojej młodszej siostrze, zanim ktokolwiek zobaczy. No hej, siostrzyczko, mam niespodziankę. To całe pudełko słodyczy. Chcesz trochę? Zabrałem je z rejestracji. Są tam twoje ulubione chipsy. Wiedziałem, że ci się spodoba.
Ale pyszne! Aha. Kolego, co ty tu robisz? Zaraz cię dorwę i zabiorę ci te wszystkie słodycze, oszuście! O nie, dokąd mam wiać? Proszę, trzymaj to pudełko. Ta dziewczyna potrzebuje pilnej pomocy, zabieram ją! Co za okropny ból głowy. Stój, paniusiu. Oddaj mi te słodycze. Auć, można ciszej. Przechodź już. Dzień dobry, jestem Ted i jestem lekarzem. Idę spokojnie do mojego gabinetu. O co chodzi? Masz coś na ból głowy? Od rana pęka mi głowa. O, jasne, że tak. Zaraz coś znajdę w mojej walizce. Mam tu takie jedno lekarstwo. Zawsze pomaga i to natychmiast. Dziękuję bardzo, uratowałeś mnie. To na pewno lekarstwo? Jest jakieś takie słodkie.
What?
To Skittles. Co jeszcze tam masz? O proszę, cały zestaw. Przepraszam, muszę już lecieć. Możesz uwierzyć, dał mi cukierka zamiast pigułki. Chwileczkę. Spójrz na znaczek. Żadnych słodyczy. Daj mi to i idź. Mogę przejść pierwszy? Dziękuję. Nie ma mnie tutaj. Kurczę, zauważyła. Witam. Jadę sobie, nie mam żadnych słodyczy. Jak to nie masz? A co tu jest? Ścieżka ze Skittlesów. Chwileczkę, gościu na wózku. Masz tam ukryte słodycze? Dlaczego za tobą sypią się Skittlesy? No i proszę, co to ma być? Wypadź z mojego szpitala, żebym cię tu więcej nie widziała. A ty co? Oddawaj chipsy i przechodź. O, cześć moja droga, już wypisali cię świetnie. Mam nadzieję, że będziesz ostrożniejsza podczas jazdy na rowerze. Oj. Dobrze, że nie odjechałaś za daleko.
Oh my God.
Idź z powrotem do sali i powiedz lekarzowi, żeby wypisał ci zakaz jazdy na rowerze. Biedactwo. Hmm, czy mogę w czymś pomóc? Wszystko w porządku? Witam, moja ślicznotko. O, jesteś sułtanem?
Oh my.
Wow. Róża? Dla mnie? Jak miło. Przyszedłem wybrać sobie żonę. Podobasz mi się najbardziej. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. O, kto to? Jak to kto? To przecież ja, Ted! Twój brat. Wyglądam jak bogaty sułtan? Z wyjątkiem tego, że nie mam dużo pieniędzy, ale mam dużo słodyczy. I to wszystko jest dla ciebie, chcesz? Pewnie! Ale super żelki. No.
Stać. Żadnych słodyczy. Tak, tak, wszyscy tutaj cierpią, ale słodycze muszą zostać zarekwirowane. Co tam trzeba oddać, słodycze? Kurczę, właśnie otworzyłem nową paczkę Skittlesów. Trzeba coś wymyślić. Wiem, schowam moje Skittlesy tak, że pielęgniarka ich nie zauważy. Wszystko, czego potrzebuję, to pusta paczka po Pringlesach i sztuczne ramię. Łączymy to razem, owijamy bandażami i wkładamy cukierki do środka. Genialne, prawda? Muszę tylko ominąć pielęgniarkę. Nie oddam KitKata. Oddasz, oddasz.
Stop!
Chwileczkę.
Hmm.
Co ci się stało w rękę? Au! Przepraszam, o matko, pospiesz się iść do chirurga. Nancy, złamałem rękę, to boli. Mój biedny braciszek. Jak to się stało? Złapałaś się na to! To żart! O Boże! O, sztuczna ręka, nie krzycz tak! Dzięki temu przyniosłem ci słodycze, patrz! Genialny pomysł, co? Tak, jak zawsze mi pomogłeś.